Terroryzuje tutaj osiedle. Słuchajcie, nigdy nie mówcie, że jest tak strasznie źle, że już gorzej być nie może. Zawsze może być gorzej. Zawsze może być gorzej po prostu. dziesiąta dwadzieścia i dwadzieścia dwa stopnie. Witam Was cieplutko dzisiaj już w dużo lepszym stanie, jak widzicie. <laughs> Także zaczynamy dzień. W dużo lepszym stanie moim, ale nie w lepszym stanie kuchni. <laughs> Bo znowu jest tak jak wczoraj, po prostu zawalone, muszę wszystko najpierw pozmywać. I będę dzisiaj robiła sos pieczarkowy, bo mam pieczarki, które już niestety, ale trochę one już, już, już chcą być zrobione. No, już trzeba je zrobić, także zrobię sos pieczarkowy i myślę, że tak, makaronu nie mamy. Wczoraj zjedliśmy jeszcze też makaron. Makaronu żadnych zapasów już nie mamy, musimy zrobić zapasy makaronu przy następnych zakupach. A zrobię dzisiaj sos pieczarkowy z ziemniaczkami. Tłuczone ziemniaczki i na to sos. No, my tak lubimy, także tak zrobię, ale najpierw muszę koniecznie pozmywać tutaj, bo nie mam się jak ruszyć znowu. Zrobiłam sobie znowu inkę, bo wiecie, dzisiaj jest dobrze, ale jeszcze nie jest na tyle dobrze, żebym piła kawę. Jeszcze, jeszcze poczekam. Zresztą nie mam jakoś tak ochoty. Dzisiaj super na kawę, wolałam inkę. Słuchajcie, update, update a propos... Coś ciemno znowu, słońce zaszło. Update a propos, słuchajcie, głuchego. Znowu akcja z głuchym. Rano Łukasz wychodził do pracy o, o piątej trzydzieści wychodzi. No i głuchy już to oczywiście łaził, krążył. Ja nie wiem, jak ten chłopak śpi, ja nie wiem, jak on funkcjonuje, bo on tak, on o drugiej w nocy grzebie w śmietnikach, potem o czwartej rano chodzi, o piątej rano chodzi. Bo ja nie wiem, on jakby nie spał, potem w dzień też go widzimy. <clears throat> Nie wiem. Może nie śpi, wiecie, jak się nabierze różnych rzeczy, to może nie śpi. I, i słuchajcie, wychodził o piątej rano do pracy, o piątej trzydzieści dokładnie. No i napisał mi es em es-a, ja go czytałam dopiero jak wstałam. Napisał mi es em es-a, że e, coś tam tak jakby startował do niego do bicia, do Łukasza, że wiecie, coś tam pokazywał, groził mu palcem, że coś pokazywał, że mu coś tam zrobi, spluwał w jego stronę, w kierunku Łukasza. Widział to jakiś drugi e, facet, jakiś, jakiś facet jeszcze tam stał, Łukasz mówi, że chyba z klatki obok. E, no i co? I słuchajcie, trzeba coś z tym zrobić, bo to nie może tak być. Mówi Łukasz, że napisze maila do Citizen Advice, ale ja nie wiem, czy oni coś, czy oni coś tutaj w ogóle zdziałają. To raz. Dwa. Ja nie wiem, ja już myślę nawet, tak teraz siedzę i myślę, że nie wiem, czy bym nie napisała maila do policji, tutaj wiecie, do naszego jakiegoś posterunku, bo dzwonić nie będziemy, no bo wiecie, dzwoni się na policję, na straż, na pogotowie w sytuacjach, kiedy się coś dzieje. Nie będę za, zawieszać linii, wiecie, opowiadając tutaj historii o, o, o jakimś typku, ale y, trzeba to zgłosić, bo ja nie wiem, ale on chyba, on chyba tęskni za więzieniem po prostu, wiecie, i, i to nie jest normalne. I słuchajcie, tutaj w tym wypadku naprawdę ja nie zwracam, nie, nieważne jest dla mnie to, że on jest niepełnosprawny, że on jest głuchoniemy, bo potrafi sobie jakoś kupić kotyki.
Potrafi to się tego nabrać, na, na, nażreć tego i potem, słuchajcie, terroryzuje tutaj osiedle. No a tak nie może być. Niestety tutaj w tym przypadku ja jestem bardzo wyrozumiała, ja jest zawsze jestem pierwszą osobą, która zawsze, wiecie, mówi, no, no nie wolno, nie wolno się śmiać, nie wolno, wiecie, tutaj robić jakichś przykrości, nie wolno, wiecie, osoba chora to jest osoba chora. Ale on nie jest chory, słuchajcie, umysłowo, on nie jest chory umysłowo, bo skoro on siedział w więzieniu, to, to w ogóle jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to ja wam podlinkuję film, bo, bo tam głębiej o nim mówiłam, więcej o nim mówiłam już wcześniej wam, jeżeli nie oglądaliście. I on nie jest chory umysłowo, bo jeżeli on siedział w więzieniu, no to ja wychodzę z założenia, że on nie może być chory umysłowo, tak? Bo gdyby był chory umysłowo, to by siedział gdzieś w jakimś zakładzie po prostu byłby, a nie, a nie, nie wsadziliby go za coś do więzienia. No, a on, bo on tak, on jednego dnia jest okej, spoko, wiecie, nawet nie, nie, nie jęczy, nie wrzeszczy, nie wydaje tych swoich dźwięków, a na drugi dzień po prostu on chodzi i, i, i udaje, że się z kimś bije. Więc to jest naprawdę, on, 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 to jest wszystko wpływ tych narkotyków. Wszystko. I to jest sto procent, to jest sto procent, naprawdę to jest sto procent. On ma pieniądze, ma pieniądze od miasta i je przeznacza właśnie na to, a potem chodzi i po śmietnikach szuka jedzenia, bo na jedzenie już nie ma. I jak było mi go żal, jak chciałam robić e, paczkę dla niego, w sensie, wiecie, zostawiać mu coś tam na, tych, na tym koszu, żeby jak tam przyjdzie grzebać, żeby miał. Tak teraz absolutnie mi to przeszło. Absolutnie w ogóle nie. Po prostu nie. Bo jest normalnie gnojek. To jest, to jest naprawdę... On teraz zaczął, przestał już chodzić w tych bluzach zakapturzony, bo, no bo wiadomo, gorąco, więc chodzi też w krótkim rękawku. I dopiero teraz widać jest tak naprawdę, jak on jest młody. On ma, słuchajcie, nie ma, ma z osiemnaście lat, dziewiętnaście, on jest naprawdę bardzo młody, bardzo młody chucherko takie. I po prostu, no, terroryzuje tutaj osiedle i widzicie, i robi sobie co chce i, i nie ma na to rady i nikt z tym nic nie robi i nikt na to nie reaguje. A tak jak mówiłam, council, tutaj pani, która zgłosiła to do councilu już raz, czy nawet pięć razy, podziękował, że go dokarmiamy. No. Także, także council chyba też wychodzi z założenia, że daje mu pieniądze na, na, na ćpanie, a my mamy go do, dokarmiać. I jest okej, bo jeżeli dają mu pieniądze na jedzenie, to dlaczego my go mamy dokarmiać? Dlaczego nam dziękują za dokarmianie? To co on robi z tymi pieniędzmi? Rachunki ma opłacane przez council, dom, mieszkanie ma opłacane przez council. Nie rozumiem. No, także znowu, znowu widzicie, znowu się odpalił tutaj i, i śmietniki są powywalane śmieci, bo byłam z psem i są powywalane z jednego. Ale nie wiem, czy to on, czy teraz tutaj rodzinka, która nam się wprowadziła. Bo słuchajcie, to jest też, to jest też inny temat. Pamiętacie, mówiłam wam też przy okazji właśnie wtedy głuchego, dosłownie na tym samym filmie, tylko wcześniej, przed głuchym, mówiłam wam, że mamy tutaj rodzinę taką z szóstką dzieci. Ta rodzina zaraz po tym filmie, jakoś dwa dni później się wyprowadziła.
Także nie, nie wiem. Nie wiem, moc sprawcza. Nie no, wyprowadziła się po prostu ta rodzina. Natomiast po nich teraz wprowadziła się kolejna rodzina. Ja podejrzewam, że to jest mieszkanie jakieś kancilowskie, oni tutaj po prostu przerzucają rodzinę tak na mm, czas. E, wiecie, jak nie wiem, gdzieś tam mają jakieś odrobaczanie u siebie na przykład. Tutaj to jest bardzo, wiecie, możliwe i popularne w takich domach, takich rodzin, czy, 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 czy jakieś, nie wiem, odgrzybianie, to jest też bardzo popularne, bo tutaj niestety ten grzyb jest w Anglii. I oni tutaj ich, wiecie, dają na ten czas, na przykład na miesiąc, na dwa, bo tak jakoś tam ta rodzina była. A słuchajcie, teraz nam się wprowadziła rodzina z ósemką dzieci znowu. E, ale rodzina romska. Ale rodzina romska, także ale światło świruje, słońce wychodzi, zachodzi. Ale rodzina romska i teraz to są dopiero jaja i teraz to są dopiero cyrki. I mówię, słuchajcie, nigdy nie mówcie, że jest tak strasznie źle, że już gorzej być nie może. Zawsze może być gorzej. Zawsze może być gorzej, po prostu ja już się przekonałam, zawsze może być gorzej. Yy, ósemka dzieci, znowu w wieku od ten malutki ma z dwa latka do... Nie wiem, bo nie wiem, bo ja tak naprawdę mi się wydaje, że ja co chwilę tu inne dziecko widzę, co chwilę inną, inną grupkę dzieci, więc nie wiem tak naprawdę, ile ich jest. Osiem to jest te, co rozpoznaję, a pozostałe, które przychodzą jacyś nastolatkowie, jakieś yy, byczki takie, wiecie, już dorosłe, ale młode, mm, nie wiem, nie wiem. <laughs> Wiecie, jak to jest w rodzinie romskiej, ich tu jest po prostu mnóstwo. I słuchajcie, najlepsze jest to, że teraz tak, poza tym, że wiszą, e, suszą się majty na dole, na suszarce, suszarka jest rozłożona przed, przed blokiem, przed budynkiem na osiedlu jest rozłożona suszarka i suszą tam ciuchy. No przy tylu dzieciach to się też w sumie nie dziwię, gdzie ona ma to robić. <laughs> No ale bez jaj. Oni, wiecie, oni, to, to, to jest takie społeczeństwo, że oni jak gdzieś wchodzą, nawet są nowi, na danym osiedlu, w danej społeczności, to oni są jak u siebie. Oni się w ogóle nie przejmują, że tu są jakieś zasady, wiecie, wypracowane, że tu ludzie jakoś tak ze sobą współ, współżyją w jakiś da-, określony sposób, że, że właśnie, że drzwi się zamyka, na przykład jest kartka wywieszona, że proszę zamykać, że drzwi mają być zamknięte cały czas od klatki. No bo była już też akcja, że głuchy wywalił śmieci na pierwszym piętrze kiedyś w nocy, rozsypał na korytarzu, wszedł, bo to była zimą i wszedł sobie i zimno mu było, żeby grzebać na dworze, to wziął wór i rozpierdzielił to na korytarzu. I z tego powodu też y, ta pani, nasza babcia, za, też o niej mówiłam, y, zawiesiła kartkę, że drzwi muszą być zamknięte przez cały czas. No to teraz jest kamyk wsadzony w drzwi, drzwi otwarte na oścież cały dzień. Ostatnio były drzwi otwarte, wyjrzałam przez okno po jedenastej na oścież, mówię, no kurwa, w piżamie będę teraz chodzić, zamykać drzwi. Ale nie schodziłam, koło dwunastej spojrzałam i były zamknięte. Ale drzwi są otwarte cały czas, bo te dzieciaki, wiecie, i drzwi do mieszkania też są u nich otwarte cały czas. Te dzieciaki po prostu jakby mieszkają w domku jednorodzinnym. One wy-, wypadają, wpadają z powrotem, wypadają, wpadają z powrotem, więc drzwi są otwarte non-stop. Drzwi otwarte non-stop, pranie się tam suszy. Harmider jak cholera. Teraz jest cicho, bo są w szkole większość, ale część jest też w domu, bo widzę.
Nie wiem, dlaczego nie chodzą do szkoły. Zapytam się kiedyś, jak będę miała, dlaczego wy nie jesteście w szkole, bo to też jest ciekawa sprawa. Słuchajcie, tak, bo tak mi terroryzują psa, że po prostu to jest masakra. Nie mogę teraz wyjść z psem. Nie mogę wyjść z psem. Jak wychodzę z psem, to muszę najpierw obczaić, czy ich gdzieś nie ma w okolicy i dopiero, wiecie, dzida, szybko i wracam. Albo gdzieś muszę iść dalej. Bo po prostu za każdym razem te małe dzieciaki, możemy pogłaskać, możemy pogłaskać. No i wiecie, no jak on mówi dzieciom, no to są dzieci, no one nie są niczemu winne, że żyją w takiej rodzinie, że robią taki harmider, że tak to tu wygląda teraz po prostu z nimi. Jest wiecznie hałas, krzyki i w ogóle, <laughs> i w ogóle ruch non stop. A była taka cisza i taki spokój, tak wam mówiłam, że lubię tą dzielnicę, jak, w której mieszkam w Q and A i to teraz się to zmieniło trochę. No, przez nich właśnie. I cicho. I Kuki właśnie tak cały czas też w domu szczeka, piszczy, bo, bo oni się drą, wiecie, krzyki i tak dalej. No psy nie lubią takich rzeczy. Psy nie lubią krzyków. No i chcą głaskać tego psa i po prostu nie da się z nim wyjść. Wczoraj Łukasz wieczorem wyszedł z psem, patrzy przez okno, obsiądź, ob, obsiadły go te dzieci po prostu dookoła. Pies, pies, wiecie, on, ona się trzęsie, ona się boi jeszcze. No i Łukasz dał pogłaskać, ale mówi, że tak, no faktycznie tak chwilkę, chwilkę i mówi, dobra, już koniec, nie stresujemy psa, już nie głaszczemy i, i odszedł z nią, bo, bo mówi, że tak się trzęsła, że po prostu jak galareta. Także wiecie, to też jest temat na inną bajkę po prostu, no ja nie wiem, nie wiem. Po prostu nie wiem, ale słuchajcie, zawsze może być gorzej, naprawdę zawsze może być gorzej. Dlatego głuchy może nie jest jeszcze tak, wiecie... <laughs> Może nie jest jeszcze tak źle, że mamy tutaj taką osobę. Zawsze może być gorzej, wiecie. Zawsze mógł być jakiś, nie wiem, morderca. Też nie wiadomo, co on, wiecie, co on, co on ma w głowie i co on sobie myśli. No. A ja dzisiaj z racji tego, że już jest tak gorąco, słuchajcie, to w takim kombinezonie. To jest kombinezon, on jest tutaj na gumkę wiązany, ma kieszeni i słuchajcie, on jest w kolorze bordowym. Widzę, że widać, jakby był czerwony <laughs> na kamerze. On jest ciemny, bordowy. I słuchajcie, on jest z, z Lidla. Tam, przepraszam, spodnie leżą, byłam z psem rano, to było y, troszkę chłodniej jednak. No a teraz się przebrałam. On jest z Lidla, jest świetny, naprawdę, taki fajny. Ja w zeszłym roku go kupiłam, ale nie zdążyłam go nosić, bo jakoś on był, nie wiem, jakoś na wyprzedaży w ogóle, e, tak późnym latem. No to dzisiaj sobie go założyłam, bo jest naprawdę ciepło, on jest taki fajny, przyjemny, miły i, i w ogóle, wiecie, wygodny bardzo. Wygodny na siedzenie w domu, wygodny też na chodzenie, także na drugi spacer już pójdę w nim z psem, bo już na pewno będzie bardzo, bardzo gorąco. Tylko muszę sobie nakremować nogi. Pokażę Wam czym. Jedna z Was mi przypomniała w komentarzu, że ja mam ten balsam, o tym balsamie w ogóle, że właśnie używa nie samoopalacza, tylko tych balsamów brązujących. Zapytałam, których i właśnie napisała mi, że chyba o ten Ci, kochana, chodziło, bo Brazilian Body, tak mi się wydaje, z Eveline. I przypomniało mi się, że ja też go mam i właśnie nim sobie wysmaruję teraz nogi. Bo mam niestety blade, a samoopalacza jakoś mi się nie chce kłaść. Jakoś, wiecie, zaczęłam się odkrywać, to nie chce mi się kłaść od samoopalacza. Jak było zimno, to kładłam, bo mi się chciało. No tak właśnie ze mną jest. A teraz mi się nie chce, więc sobie posmarujemy tym. To jest pięć w jednym. Tutaj możecie sobie poczytać. Ja go kupiłam przez internet, bo no Eveline, no to tutaj w sklepach tego nie ma, ale tak mi się wydaje. Ale widzę, że to jest w ogóle na angielski rynek, tak teraz się przyjrzałam. <laughs> No, tak mi się wydaje, że nie ma w sklepach, więc y, przez internet też znajdziecie w Anglii.
Believe I made it this Guess I needed it to see who you really are. Breaker of hearts, yeah. You made your bed, now lie in it, baby. Rest your head, let it dream about me. 'Cause I'm fed, fed up with you crazy. I, I, I will never smile for you, smile for you, smile for you, smile for you. Yeah. I will never cry for you, cry for you, cry for you, cry.
Opłukałam pieczarki, jeszcze je teraz obiorę, słuchajcie, do tego sosu. Zazwyczaj nie obieram pieczarek, ale to już nie są takie ładne, więc obiorę je i zabieram się za sos. Sosik gotowy, może nie wygląda, ale jest pyszny. A ja zabieram kuki i lecimy na drugi spacerek. Wróciliśmy, słuchajcie, nie wzięłam was na spacer, bo też nie szliśmy na, nie, nie szłyśmy dzisiaj na dłuższy spacer. E, słuchajcie, <laughs> z jednej strony terror od e, głuchego, a z drugiej strony terror od dzieci. Terroryzują nas dzieci. Po prostu one nie są w szkole, jest dwunasta, nie wiem dlaczego, ale nie są z jakiegoś powodu w szkole, ani w przedszkolach, ani nigdzie. Ech, no i oczywiście, wiecie, one chcą cały czas tą, tą kuki głaskać, ona się stresuje. Nie pozwoliłam im tym razem, ale powiem wam tak szczerze, że nie wiem, po prostu, ale chyba, chyba czeka nas wyprowadzka. No, chyba, chyba będzie czekała nas przeprowadzka, po prostu w inne miejsce, bo tu, tu było cudownie przez dwa lata, a teraz to po prostu z każdej strony jakiś terror, masakra.
I will never smile for you. I will never smile for you. You made your bed, now lie in it, baby. Rest your head, let it dream about me. 'Cause I'm fed, fed up with you crazy. I, I, I.
Zjadłam zupkę i to na tyle dzisiaj, słuchajcie, już nic więcej dzisiaj nie jem. Gadałam z mamą przez telefon i mama się zapytała, ile waży Kuki i w sumie sama nie wiedziałam, ile ona już teraz waży. No więc e, musiałam zważyć siebie, a potem mm, siebie z psem. Kuki waży pięć i pół kilo. A ja, słuchajcie, ja od lat ważę cały czas tyle samo. Cały czas. Tam się waha, wiecie, tu pół kilo w tył, tu pół kilo w przód, raczej bardziej w tył. Pół do kilograma w tył niż w przód. Tak teraz ważę, słuchajcie, dwa kilo do przodu. Masakra. I nie wiem, skąd to się wzięło, bo słuchajcie, ja nie jem wcale więcej. Wręcz bym powiedziała, że jem mniej niż wtedy, kiedy, wiecie, normalnie chodziłam do pracy. Uważam, że jem mniej. Bo jakoś tak nie mam apetytu, ale też się nie ruszam. I zobaczcie, jak, e, jak, jak siedzenie w domu po prostu szkodzi na wagę. Przynajmniej w moim przypadku zaszkodziło. No słuchajcie, hmm, musiała się trochę poruszać, bo, bo to jest, to jest po prostu brak ruchu, bo tak jak wam mówię, ja nie jem więcej. Nie jem absolutnie więcej. Ja bym powiedziała, że jem mniej nawet. Czasami jem raz dziennie, bo mi się nie chce. Też jak nic nie robię, to wiecie, nie spalam. No i właśnie, wtedy to, co zjem raz, to już jest nie, nie ten, nie spalone. Ha!
No. Także jestem dwa kilo do przodu, pierwszy raz od nie wiem ilu lat. Boże, upał jest taki, że masakra. Zobaczcie, jak ja w ogóle wyglądam. Tragedia, jak jakiś szczur po prostu. Ech, tragedia jest. Jest jeszcze jasno, jak widzicie. Ale ja już idę do wanny, idę wziąć sobie prysznic i zmontować dla, dla was tego vloga, żeby był na pewno na jutro. Także tak, więc trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia jutro. Pa!